Cześć! Jesteśmy na przejeź- na przejeździe kolejowym w Świdnicy na ulicy Bystrzyckiej w gminie Świdnica, czyli w powiecie świdnickim. Myślę, że nie może, myślę, że nie doczekaliście się nowego nagrania, raczej nagrania z nowego przejazdu kolejowo-drogowego. Jest tutaj monitoring. O, tutaj, jak widzicie, i tutaj też. Na pewno są, jest tu kombud. Zabrali już niestety K L D czterdzieści. Soczewka milimetry trzysta. Tam jest soczewka milimetry trzysta. Jest on kombudowski. On musiał być niestety ponownie zmodernizowany, bo to był tor przeszkód. Porównania będą na końcu. Przejdźmy tu. Ej, widzicie? Wyglądają jak to były żarówkowe sygnalizatory. A przybliżę. A to są LEDowe. Mają tu nowe szlabany. Tutaj podejdę do budki kombudowskiej.
To są zakłady automatyki Kombud na kilometrze pięćdziesiąt osiem kropka trzysta pięćdziesiąt cztery. Mamy tutaj nowe ułożone tory. Przejdźmy już do prezentacji przejazdu kolejowo-drogowego. Tutaj mamy przeciwciężar. O tu dogadka drogowa aż do końca. Ważne muszą być światła dodatkowe. I tu linia. A to co? Skąd to się wzięło? Muszę, musi to być poziomo. E, nie widać. Ale pech. Nie będziecie wiedzieli. Podpowiem. To dwieście osiemdziesiąt pięć zero pięć osiem trzysta pięćdziesiąt cztery. Ma tu podstawę masztu o firmy Kombud. Tutaj Kombud. Ej, patrzcie! To jest księżyc! To jest księżyc! Znowu księżyc na pół! Widzicie? Sorry, że słaba. E, tutaj mamy szlak na stację Świdnica Przedmieście. I tu szlak na fabrykę wagonów. Teraz wygląda to z drugiej strony. Ej, ej, zauważyliście? Wygląda, jakby migały światła. No, po prostu dziwne. A to nie miga. Uwaga widzowie, bardzo ważna wiadomość. Jeżeli zepsuje ci się auto na przejeździe kolejowym, natychmiast powiadom.
Awarię samochodu i dzwoni na sto dwanaście, podając prawidłowy numer skrzyżowania. Ej, wy widzowie, zamontowano jeszcze nowe podkładki, żeby było równo przejechać. Tam mamy LEDowe, o tym mówiłem. Ej, a tu E H L S dziesięć. Napiszcie komentarz, czy ja dobrze mówię. Widzowie, mam dla was smutną informację o uruchomieniu linii kolejowej dwieście osiemdziesiąt pięć. Najpierw pisali, że uruchomią w grudniu, a niestety przenieśli to ma na marzec. Musieli to przenieść niestety. E, w dwa tysiące dziewiętnastym albo w dwa tysiące dwudziestym roku zostały zmodernizowane dwa przejazdy kolejowe. I Bystrzycka, i Westerplatte po lewej stronie. Za stacją Świdnica Przedmieście. A teraz zapraszam na porównania kiedyś i teraz. Podobały, podobały wam się porównania? Zrobię jeszcze kilka zdjęć. Ej, widzicie? Nogatka ma inny kolor. Teraz czerwony, teraz inny. A jeśli podobał wam się film, zostawcie lajka, napiszcie komentarze, subskrybujcie mój kanał i pamiętajcie o dzwonku. Aha, i nie zapomnijcie udostępnić innym. Widzimy się następnym razem. Pa!